Czemu Lloyd nie używa już mocy żywiołów reszty ninja? Jak odbudowano klasztor Spinjitzu? Lub czemu ninja zmieniają stroje co sezon? Na te i inne pytania znajdziecie odpowiedź w tym odcinku, ponieważ kontynuujemy naszą serię Ninjago Extra, w której to odpowiadam na najbardziej nurtujące Was pytania z uniwersum LEGO Ninjago. Jeśli jednak Wasze pytanie nie pojawiło się w tym filmie, to pamiętajcie, że sekcja komentarzy jest dla Was. Zadawajcie pytania, a najciekawsze z nich pojawią się w następnym odcinku. Jeszcze jedna kwestia. Ponad 86% osób oglądających moje filmy mnie nie subskrybuje. Pamiętaj, że jeśli nie chcesz przegapić najnowszych odcinków, to musisz kliknąć ten czerwony przycisk pod filmem. Cię to nic nie kosztuje, a mnie motywuje do robienia coraz lepszych filmów. No i co? Zaczynamy! Dlaczego ninja zmieniają stroje co sezon? W większości przypadków jest to uwarunkowane tym, że nasi główni bohaterowie są w różnych miejscach, takich jak ocean, wyspa czy turniej żywiołów. Ninja muszą mieć ubiór dostosowany do warunków panujących w danych okolicznościach. Ale fakt, nieraz zmieniały się one tak nagle, po prostu z sezonu na sezon mają oni inne stroje. Trzeba spojrzeć na to w ten sposób. Seria Ninjago to przecież klocki i serial, a co to by było za zbieranie figurek, kiedy wszystkie wyglądałyby tak samo? Trzeba po prostu odświeżać stroje ninja, żeby odróżnić figurkę z danego sezonu. Bardzo ciekawe jednak jest to, że od 11 sezonu jest ciągle jeden ubiór. Są to takie podstawowe stroje i kiedy drużyna wybiera się na jakąś przygodę, to ubiera się inaczej lub zdobywa nowe ubranie na miejscu, tak jak na przykład w sezonie 12. Przez to mamy jeden podstawowy ubiór i stroje na daną okoliczność. Kiedy i kto odbudował klasztor Spinjitzu? Jak wiemy, w sezonie pierwszym został on spalony przez grupę hipnokobr szukających swojego berła, ponieważ cała drużyna zostawiła go bez ochrony. Ostatecznie udało im się odnaleźć nowy dom w postaci perły przeznaczenia. Ale dobra, kiedy i przez kogo klasztor został odbudowany? Idealnej daty nie znamy, lecz jest to okres między sezonem 9 a 10. Został odnowiony on przez grupę mnichów. I co ciekawe, jedną ze ścian klasztoru przeznaczono na murale nawiązujące do najważniejszych wydarzeń w Ninjago, ale i osiągnięć samych ninja. Gdzie Nadakan uwięził Klausa, gdy nie miał jeszcze miecza dusz? Gdy Klaus wypowiedział życzenie, które brzmiało „chcę, żeby to wszystko się skończyło”, to został uwięziony przez Jina w lampie Tyranu, z której Klaus go uwolnił. Następnie uwięził tam mistrza Wu oraz Misako. Gdy jednak posiadł miecz dusz, to zniszczył lampę, a dusze, które były w lampie, zostały przeniesione do miecza. Czy Karloff i Korgran mogli się przyjaźnić lub znać? To jest bardzo ciekawe pytanie, ponieważ obydwoje pochodzili z Metalonii, czyli regionu położonego na kontynencie Ninjago, który słynął z robienia wspaniałego metalu. Nie wiadomo dokładnie, czy się przyjaźnili lub chociażby znali, ale możemy przypuszczać, że nie, ponieważ nie wspominali o sobie nawzajem. Uważam, że Metalonia to nie jest malutka wioska, tylko dosyć duży i rozległy teren, więc nie zna się tam każdy z każdym. Poza tym zajmowali się oni zupełnie czym innym. Korgran jest barbarzyńcą, a Karloff kowalem, więc mają zupełnie inne zainteresowania. Ja osobiście uważam, że się nie znali, ale nie jest to potwierdzone. Co się stało ze smoczą zbroją po 9. sezonie? No niestety na to pytanie nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Być może mistrzu przechowuje ją w podziemiach wieży Borga, ponieważ jak wiemy, wiele cennych rzeczy ląduje właśnie tam. Albo zwrócił ją pramatce, żeby zabrała ją z powrotem do krainy Oni Smoków.
Na razie możemy tylko spekulować, ale bardziej prawdopodobna wydaje mi się druga opcja, czyli że zbroja została zwrócona tam, skąd przybyła. No bo po co mistrzu miałby chować gdzieś taki artefakt? Byłoby to dla mnie trochę bez sensu. Kto wie, może jeszcze zobaczymy tę zbroję w serialu. Jeżeli Ninja zniszczyła przeklętą krainę i przez to rozpadło się sąsiadujące z nią Ninjago, to czy nie powinny upaść kolejne krainy sąsiadujące z Ninjago? Pod koniec sezonu 5 Nia zniszczyła znakomitość i wraz z nią przeklętą krainę. Jednak okazało się, że miało to też inne skutki. A dokładnie to rozpad innej krainy, czyli Ninjago. Ponieważ te dwa wymiary były w jakiś sposób ze sobą połączone, przez to były od siebie zależne. To znaczy, jak jedna została zniszczona, to druga też automatycznie się zaczęła rozpadać. Twórcy nie wyjaśnili dokładnie, dlaczego tak się dzieje, ale jestem ciekawy, czy Ninjago też ma taką swoją bliźniaczą krainę. Odpowiadając na pytanie, to nie. Miały one wpływ tylko na siebie. Można to jasno wywnioskować po tym, że Ninjago i krainy takie jak Chima lub Nigdy dalej istnieją, a gdyby był efekt domina, czyli każdy wymiar byłby zależny od siebie, to już by ich nie było. Przeklęta kraina i Ninjago miały wpływ tylko na siebie. Co się stało z broniami wykutymi przez Kaja w 10. sezonie? W 10. sezonie Kai ponownie przekuł zbroję Mrocznego Władcy w 4 złote bronie z Spinjitzu, które przysłużyły się drużynie ninja do pokonania armii istot zwanych Oni. Ze względu na ich obecność drużyna ninja byli w stanie wykorzystać tornado kreacji do pokonania Legionu Zagłady. Jednak potem broń straciła swoją moc, a ich blask zgasł na zawsze. Zapewne na pamiątkę schowali je do jakiegoś schowka w klasztorze. Czemu Lloyd nie używał już mocy żywiołów innych ninja, tak jak w pierwszych sezonach? W sezonie trzecim Overlord chciał zabrać złotą moc Lloyda, żeby uzyskać fizyczną postać i uwolnić się z cyfrowego świata. Udało mu się to w 90%. Lloyd postanowił jednak, że odda resztę swojej złotej mocy czterem ninja. Właśnie, czwórka ninja dostała swoje moce żywiołów, czyli ogień, lód, błyskawice i ziemia. Lloyd, gdy oddał ninja złotą moc, stracił także dostęp do tych podstawowych żywiołów i została mu tylko zielona energia. Przez to więcej nie mógł użyć na przykład zwykłego żywiołu lodu. To tyle na dzisiaj. Jeśli chociaż trochę zaspokoiłem waszą ciekawość, to pamiętajcie o subskrypcji. Piszcie także pytania w komentarzach, ponieważ możliwe, że znajdą się w następnym odcinku. Ja już się z wami żegnam. Do usłyszenia. Cześć!